Panie trenerze, do ostatniej chwili nie wiedzieliście, czy będzie mógł wystąpić Zbigniew Suchecki, jednak ostatecznie Zielona Góra się zgodziła wystąpić dzisiaj?
To pierwsze słyszę, że Zielona Góra się zgodziła. Ja nie mam takiej informacji.
No w internecie się już pojawiły właśnie.
Wie pan, gdybym ja się tylko posiłkował informacjami internetowymi, to wie pan, dużo można by krzywdy zrobić. Do chwili, nie wiem czy obecnie, ale e, do przynajmniej rano, jak wyjeżdżaliśmy ze stadionu i jeszcze miałem telefon e, w południe, takiej zgody na żadnej naszym oficjalnej stronie, ani mailu, ani faksie nie przyszło. Gadanie do mediów to jest jedno, a wykonywanie, e, wykonanie takiej, takiej to drugie. Poza tym, wie pan, czekanie do ostatniego dnia to, to nie jest zabawa w ciuciu babkę, że dzisiaj ja za, założę e, szalik na oczy i będę ganiał, a za chwilę powiem komu drugiemu, nie? Mówienie, że dziewięćdziesiąt kilometrów e, z Gorzowa do, do, do Zielonej Góry, te dziewięćdziesiąt minut z Gorzowa do Zielonej Góry to jest mało. Wie pan, dla mnie, jeżeli ktoś nie zda podstaw, bo tak mam mniewać e, zasad e, metodyki sportu, teorii sportu, no to niech się tak na ten temat nie wypowiada, bo jak ja bym wyglądał w oczach zawodników, że dzisiaj przyjeżdża i za zawodnicy, ja mówię, nie, ty kolego dzisiaj nie jedziesz. To nie jest kopnąć piłeczkę, to jest żużel. Ten chłopak jest tak skołatany. Ostateczny termin, tak jak ja sobie przyjąłem, miał być w piątek. W piątek przecież był tutaj u was na rozmowach, które spełzły, spełzły na niczym, poinformował mnie, że nie dostał żadnej zgody. Dla mnie to już temat był zamknięty. W piątek zawodników poinformowałem, jaki jest skład i reszta, można powiedzieć, nie to, że mnie nie interesowało, ale tak się działo, wie pan, w mediach pokazywanie, jaki ktoś jest dobry i tak dalej. My wysłaliśmy prawie dwa tygodnie temu pismo z zapytaniem, czy może startować, czy nie. Do chwili obecnej żadnej, żadnego, żadnej odpowiedziśmy nie dostali.
Czyli można powiedzieć, że tematu Zbigniewa Sucheckiego w dzisiejszym meczu nie ma, krótko mówiąc.
Dla mnie nie ma i nie będę komentował dalej tej sprawy, bo był taki zapis, były przesłanki po rozmowach obu prezesów, że była taka szansa, żadnej oficjalnej odpowiedzi żeśmy nie dostali. Przynajmniej ja nie dostałem, za pośrednictwem oczywiście klubu i temat jest zamknięty.
Odnośnie samego meczu, faworytem z pewnością nie jesteście, ale w meczu u siebie też nie byliście, a byliście bardzo blisko wygranej, więc dzisiaj z pewnością też przyjechaliście jak najlepszy wynik wywalczyć tutaj.
Wie pan, przegraliśmy pechowo, no. Określane akcje meczu przez Holty, no wyszła akcja meczu, tylko nikt już tam, ja się nie tłumaczę tym, e, silnik dla Petersena się za, za, zacierał, tak? No stało się jak stało się, wynik cztery dwa zero pięć się kończy. To są takie gwoździe do trumienki, które przesądziły, że Falubaz wygrał. No, oczywiście nie byliśmy faworytem, tak jak i dzisiaj nie jesteśmy, ale chcemy pokazać się z jak najlepszej strony. To jest sport i gdyby w sporcie było wszystko jasne i łatwe, to byśmy chyba nie rozgrywali meczy i by tyle ludzi pewnie nie przychodziło oglądać te, te, te zawody. No, jak się potoczy, życie, życie pokaże. No, faworytem, jak wcześniej powiedziałem, nie jesteśmy, ale Ale chcemy powalczyć, no a w przebiegu sytuacji różnie to może się potoczyć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.